Co by tu dzisiaj porobić? Może zbuduję w końcu ten dom. Ach. O, cześć!
Hej, Nuda. Siema, siema, nuda.
Cześć, cześć.
Dawno cię nie widziałem.
O, ała, ja ciebie też.
Daję pionę.
Ach. Au!
Przepraszam, jestem zbyt gruby.
<laughs> No widzę właśnie, dużo kalorii robisz dziennie, nie?
Byłem 20, ten, 120 razy w maku, 120 razy jadłem burgera, cheeseburgera, frytki, 1002 razy te kurczaczki, 200 kalorii kurczaczków, no i tyle. I jednego Happy Meal. Niam, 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 niam.
Ała! Coś ty jesz tak dużo.
To nie tak, że jestem uzależniony od maka.
Serio? Uzależniłeś się od maka?
Okej, ja, heja, dawaj pionę.
Cześć!
Hej, daj pionę.
Au! <laughs> Czemu ty jesteś taki silny?
Jadłem 120 razy cheeseburgera, 120 razy burgera, 1002 razy ten, 100, te 120 razy frytki, 100 tysięcy razy, 100 tysięcy razy, 100 tysięcy razy, 100 tysięcy razy, nie gin, 100 tysięcy razy, już kogo?
Ała!
Ten, żyć, żyć!
Ja idę do domu.
I 1020 kurczaczków!
Może chodźmy już. Dobra. Ała, przewróciłem się. Może chodźmy do Nudy 6000. I tego drugiego, co dom ostatnio budował.
Dobra. Chwila, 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 muszę coś zrobić.
Podobno są na budowie. O! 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 Fuj!
Nigdy!
O, są! Cześć, Nuda 6000! Ełcy! Ełcy! Ełcy, o, cześć! E, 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 e.
Au!
Cześć, chłopaki. Co tu się stało? A, pf, a! Chłopaki, ja... Ała, mój łeb. Jaki?
Co tu się właśnie stało? Co to było? Widziałeś, co tu się stało?
Nie wiem.
Nuda? 6000? Ej, no, może... Adaś, może chodźmy do profesora tego.
Dobra, ja...
Ach. Cześć.
Dzień dobry.
O, cześć, Nuda. A co?
Dzień dobry. Chwila, muszę wypuścić.
<laughs> A co to miało być? Ej, no, a w ogóle to gdzie jest maluch?
Nie wiem.
Tam leży. Dobra. W ogóle ty jesteś trochę taki mały jak on, ale ty jesteś rozsądniejszy. Myślę, że powinieneś zjeść troszkę więcej, żebyś popatrz, jaki on jest. Wszyscy mu zazdroszczą. No.
Mogę się... Ej, dawaj pionę.
Czekaj, to... No dobra, no to będę więcej jadł.
Dobra, dawaj pionę. Daj pionę.
Aha. O! No dobra, no to idziemy, nie?
Nara!
Fuj. Następnego dnia. A, nie da się, nigdy tego nie zrobimy. Czekaj. Aha. Ej, ty, żyjesz? Żyjesz? Żyjesz?
Kim ty jesteś?
Duży pingwin?
Kim ty jesteś?
Chodź tu bliżej może.
Kim ty jesteś? Kim wy jesteście? Kim ty jesteś?
Ech, o taki, bo chyba trochę za dużo zjadłem.
Chwilę,
Coś ty zrobił!
Chyba straciłem pamięć, nie wiem. Ale chyba straciłem pamięć. Nie pamiętam was. Ani ciebie. Ja może.
Chwila, ty wyglądasz jakoś inaczej, nie? Ej, ty!
Ja tak,
Spójrz tu na niego. Patrz, jak zgrubiał. Skubany. No co, gruby jestem.
Dawaj pionę.
Ej, no bo będzie żygał.
Ej, to chłopaki, ja może już idę po nudę 6000.
Ech, o kurde, za dużo faktycznie zjadłem.
Ja też. Ja
A, zżygałem wszystko.
No bo to żyjesz.
Nie czaję tego. Coś ty liście jadł? A myślałem, że na liściach zgrubieję, ale zwymiotowałem troszkę.
No heja. Żyjesz?
A i w ogóle mój tata dzisiaj przyjeżdża do miasta.
Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Idź sobie.
No. Powinien za niedługo być. No. No to co robimy?
Nie wiem. Nuda 6000 zgłupiała. Nic nie pamięta.
Jak to?
Nie wiem.
Aha, to dziwne mega. Pewnie się uderzyła w głowę, nie? Dobra, to co to jest?
Ej, chłopaki, żeby widzieliście teraz, jakie
Tata? O kurde, pomóżcie. O, utknąłem.
Hejo, hejo.
Synek! Tata!
Wuju!
Cześć!
Wuju!
Co tu cześć?
Wuju!
A gdzie Nuda 6000?
Nie umiem zbyt dobrze gadać, czasem przeklinam. Na przykład jak mówię do babci baba.
Aha. Wiecie co? Ja chyba idę do krainy pluszaków. Dobrze, że dostałem 3 teleporty.
Idę.
Co wy tu robicie? Chłopaki, co?
O, Foxy, elo.
O, cześć Foxy.
Cześć.
Czy to jest Foxy?
No trochę rozwalili mnie.
Cześć, wnusiu. O, babcia!
Boję się Foxy'ego.
Ej, cześć.
Nie bój się.
A nie!
Nie strasz dziecka.
O.
Siema chłopaki, dawno was nie widziałem.
Dobra, chłop, ej, stary, ja jestem gdzieś.
Ej, patrzcie! Zejdźcie, chłopaki!
Co?
Cześć, nuda!
Cześć Brachio.
Nara!
<laughs> To jest u nas norma.
No, ja chyba też już idę.
A mnie tam nie ma.
Au.
Tuju. Duju?
Ała.
Nowy dujek, nowy dujek.
Chodź synek, jedziemy na wycieczkę i bierzemy misia w teczkę.
O nie!
Ale ja żygam.
Siema. Ja.
Baba! Baba!
Ja.
Nuda, już cię kiedyś nie pokonałem i teraz cię ja pokonam.
Baba! Baba!
Co?
Baba! Baba!
Dziub, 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 dziub.
Baba!
Rybko baba! Dziub, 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 dziub.
Czekajcie, ja wezmę tylko kilku. Au. Synek, wybierz tam kilku, żebyśmy pojechali razem.
To ty na bank.
No, ale ja mam wybrać ci, siku jakie.
Nuda!
Nuda, chodź. Ej, idź po nudę.
Nuda, gdzie ty jesteś?
Dziub!
Nóż.
Dziub! Ała.
Nuda, on jest.
K.
Jest nuda.
Chodźcie, to jedziemy. Ej, no, bo pomyliliśmy wymiary. Dun, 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 dun.
Chodźcie tu! Chodźcie tu! Chodźcie tu! Chodźcie! Ja was gonię!